Pijany byłem. Nie chciałem tego mówić wcześniej, ale byłem zmasakrowany alkoholowo. Przy ołtarzu, w sensie podczas mszy, nabożeństwa.
Szokujący zwrot akcji. Wymyślił pan to teraz?
Nie. Gdzie? Skąd? Proszę księdza, bo głupio było mówić.
Jak bardzo pijany?
<clears throat> Bardzo. Znaczy, nie byłem...
Dał pan radę stać?
Tak, znaczy dałem...
To pochmielony pan był.
Nie, bardziej, troszkę bardziej byłem.
O Jezu, pamiętam teraz ten...
Odór miałem.
Tak, ten zapach taki.
Byłem...
Ja myślałam, że to od księdza.
Gośka, no daj spokój.
Przepraszam, ale obrączkę założył mi na zły palec.
Tak, gdyby nie ksiądz, nie wiem, jakbym sobie poradził. Ksiądz włożył za mnie. Znaczy, pomógł mi.
Poprawił po prostu na...
Poprawił po mnie.
Ja myślałam, że to wszystko ze stresu. A to...
Gosiu.
Jacek, wiesz co, po prostu... Nie, jesteś po prostu, wiesz, świnią. Jesteś świnią i pijakiem.
Gosia.